W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Błogosławiony Carlo Acutisie, módl się za nami. Wielbicielu Najświętszej Dziewicy, módl się za nami. Roztropny Patronie młodzieży, módl się za nami. Opiekunie wszystkich ludzi, módl się za nami. Szafarzu Bożych łask, módl się za nami. Wzorze dziecięctwa duchowego, módl się za nami. Hojny wspomożycielu ubogich, módl się za nami. Bracie chorych i opuszczonych, módl się za nami. Przyjacielu świętego Franciszka z Asyżu, módl się za nami. Obrazie dziecka Bożego, módl się za nami. Mężny głosicielu Ewangelii, módl się za nami. Podporo złamanych na duchu, módl się za nami. Gorliwy stróżu wiary, módl się za nami. Obrońco Kościoła katolickiego, módl się za nami. Uśmiechnięty sługo Zbawiciela, módl się za nami. Przykładzie wytrwałej modlitwy, módl się za nami. Wielki miłośniku Eucharystii, módl się za nami. Potężny nasz orędowniku, módl się za nami. Carlo, oddany Bogu bez granic, módl się za nami. Carlo, znający drogę do nieba, módl się za nami. Carlo, miłujący święty różaniec, módl się za nami. Carlo, niosący ulgę cierpiącym, módl się za nami. Carlo, wpatrzony w Boga Ojca, módl się za nami. Carlo, pokorny żołnierzu Chrystusa, módl się za nami. Carlo, posłuszny Duchowi Świętemu, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Wstawiaj się za nami, Carlo, niebieski orędowniku, i prowadź nas do Boga. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, który uczyniłeś Carlo źródłem dobra, naucz nas za jego przyczyną wzrastać w wierze, nadziei i miłości. Uwolnij nas spod władzy grzechu i od nieuporządkowanych przywiązań, abyśmy każdego dnia mogli upodabniać się do Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.